M cztery. Moje miasto, moje miejsce. Już pierwszego lipca od piętnastej trzydzieści za żółtą biblioteką w Mielcu. Nie może cię zabraknąć na imprezie M cztery. Zobaczysz sztukę w dobrym wydaniu. D J Robo zaserwuje coś dla smakoszy muzyki. Na wystawie zobaczysz potęgę fotografii. Co jeszcze? Book crossing, bo czytanie wszystkim wychodzi na zdrowie. Breakdance, bo to więcej niż taniec. Poezja, bo piszą co czują. Bitwa paintballowa, bo wysoki poziom adrenaliny jest twoją pasją. Konkurs kredą po Grunwaldzkiej, bo nagrody czekają. Maluj z innymi. pierwszego lipca będziesz mieć prawo do pędzla. Malujesz, grasz, rzeźbisz. Masz ciekawy pomysł na performance czy flashmob. Chcesz bawić się w paintball? Zgłoś się do redakcji Radia Puls F M przy ulicy Solskiego dziesięć w Mielcu lub pisz na adres e-mail jarte małpa p t c kropka p l. Alternatywę na kulturalne spędzenie wolnego czasu organizuje Stowarzyszenie Kulturalne j'ARTe.
Zażywaj kultury, satysfakcję damy Ci ekstra.
Patronat medialny Radio Puls F M.